Na warsztatach TO Empower Moniki Lichoty jestem po raz pierwszy, aczkolwiek byłam właściwie uczestniczką Akademii Kobiet, które się odbywają cyklicznie co roku. Natomiast jeśli chodzi o same warsztaty, na których tutaj jestem, jest przede wszystkim niesamowita energia kobiet. Te warsztaty zbierają kobiety, które chcą coś osiągnąć, kobiety, które mają różne historie, kobiety, które mają różne priorytety, ale to, co ich łączy, to jest to, że chcą się rozwijać, że chcą osiągnąć coś więcej, że nie wystarcza im życie na jakimś tam poziomie, czy osobistym, czy biznesowym, ale chcą czegoś więcej. I taka obecność tak wspaniałych kobiet po prostu mobilizuje mnie do jakby dalszego działania. Widzę, że jeżeli mam jakieś rozterki, wątpliwości, że nie tylko ja coś takiego mam, ale również inne osoby i to bardzo wzmacnia. Poza tymi kobietami, wspaniałymi kobietami, które tutaj są, również są wspaniali prelegenci. Dzisiaj na przykład mamy Marcina Andrzejewskiego od marki osobistej, wspaniała osobowość. Wczoraj mieliśmy też fantastyczną prelegentkę, jutro też nas coś fajnego czeka, więc jeżeli mogę komukolwiek, zwłaszcza kobietom, bo to jest przede wszystkim dla kobiet, polecić, to bardzo chętnie bym poleciła.